Jak trener ocenia przygotowania ośrodka treningowego w tym sezonie w porównaniu do poprzedniego?
No, ciężko tutaj porównywać, bo zarówno w zeszłym roku, jak i teraz mamy no, perfekcyjne warunki do treningu. Jeżeli chodzi o boisko, jeżeli chodzi o hotel, jeżeli chodzi o posiłki, przygotowanie tutaj tych rzeczy pozatreningowych, no to mamy wszystko na najwyższym poziomie. Także na ten moment jesteśmy tutaj od soboty, mamy dzisiaj poniedziałek, te 3 dni możemy tylko mówić w samych superlatywach o tym, jakie nas tutaj zastały warunki, z jakimi ludźmi możemy tutaj współpracować. Także jesteśmy zadowoleni i oby tak dalej.
Za nami runda jesienna sezonu 2024-2025. Jaką trener wystawiłby szkolną ocenę drużynie?
Myślę, że czwórka to będzie taka właściwa ocena. Tak jakby na przestrzeni całej rundy się rozpędzaliśmy, finalnie jesteśmy ponad strefą spadkową. Oczywiście chcielibyśmy na koniec sezonu wystawić piątkę dla siebie, dla zespołu, dla zawodników i do tego będziemy dążyć, żeby po sezonie powiedzieć, że to jest piątka, a może nawet szóstka.
Który mecz w wykonaniu zespołu w rundzie jesiennej był według trenera najlepszy?
Myślę, że kilka meczów było naprawdę dobrych, albo bardzo dobrych. Były mecze przecież i z Legią Warszawa, i z Zagłębiem Lubin, i z Lechią. Bardzo emocjonujące mecze. Nie wszystkie z tych meczów, które wymieniłem, były wygrane, czy mecz z Motorem Lublin. Były to mecze bardzo, bardzo intensywne, bardzo emocjonujące. No i niekiedy kończyły się naszymi zwycięstwami, ale myślę, że było kilka takich meczów w naszym wykonaniu, które możemy zaliczyć jako dobre albo nawet bardzo dobre.
Czy mógłby trener opisać, jak wygląda praca sztabu szkoleniowego podczas obozu przygotowawczego?
Myślę, że dosyć podobnie do tego, jak zwykle wygląda praca trenerów na obozie. Spotykamy się rano przed treningiem, po śniadaniu, omawiamy najbliższy trening, omawiamy mniej więcej cały dzień, jak miałby wyglądać.
Wieczorem każdego dnia omawiamy to, co się będzie działo kolejnego dnia na treningach, pomiędzy treningami. Po pierwszym treningu porannym, po obiedzie mamy też chwilę dla siebie, ale to jest dosłownie chwila, bo zaraz musimy się przygotować do kolejnego treningu. My wychodzimy wcześniej, żeby tutaj wszystko było przygotowane dla naszych piłkarzy. Po drugim treningu, bo praktycznie cały obóz będziemy mieć dwie jednostki treningowe. Jeżeli nie dwie, no to będzie w tym czasie mecz kontrolny. Wieczorem jest odnowa, na której też się pojawiamy. Po kolacji jest podsumowanie dnia. Spotykamy się z całym sztabem. Trener Janusz tutaj nam prowadzi tą odprawę. Omawiamy, co było dobrze, co możemy robić jeszcze lepiej. No i planujemy kolejny dzień. I tak wygląda dzień po dniu.
Czy pracujecie już nad jakimś aspektem w grze, patrząc stricte na mecz z GKS-em Katowice, czyli na inaugurację rundy wiosennej?
Na pewno tak, bo w naszej grze jest powtarzalność. To jest jakby proces, rozwój tego zespołu to jest proces i na pewno będziemy analizować też rywali, których tutaj mamy na bieżąco na obozie, czy najbliższy rywal Elfsborg. Na pewno zwrócimy uwagę na to, jak oni funkcjonują. Ale gdzieś w tyle głowy już mamy GKS Katowice, już mamy to, w jaki sposób grają, w jakim stylu. Najbliższych rywali w lidze też poniekąd trochę już analizujemy. Ale tak jak mówię, no, to jest proces i ten zespół jakby gra w dosyć powtarzalny sposób i tego się trzymamy, żeby rozwijać swoje aspekty gry.
Pracuje trener w Stali Mielec od czerwca 2023 roku. Jak przez ten czas zmienił się klub? Jakie trener zauważalne zobaczył zmiany?
No myślę, że klub jako całość no, cały czas się rozwija. Pojawiają się nowi ludzie w klubie, niektórzy tutaj, którzy byli, zostawili swój cenny wkład w rozwój tego klubu, zostawili ślad, a kolejni ludzie, którzy przychodzą, jakby dokładają coś nowego, coś, co ten klub pcha do przodu, ale organizacja klubu, organizacja, ja mogę mówić jakby zdecydowanie więcej o pierwszym zespole, no, jakby krok po kroku jest coraz bardziej profesjonalny, tak jak nawet patrząc na nasz sztab, jak się rozrasta, ale myślę, że dotyczy to zarówno zespołu pierwszego, jak i całego klubu, że cały czas stopniowo jakby idziemy do góry, jako Stal Mielec.
Od tego sezonu zmiana dołączyła do trenera rodzina i przeprowadziliście się wszyscy do Mielca. Jak się wam żyje w Mielcu?
Wspaniale. Bardzo dobrze nam się żyje, zarówno córka, która jest w liceum, syn w podstawówce. Mają tutaj swoich przyjaciół już, mają zajęcia pozaszkolne, czujemy się bardzo dobrze w Mielcu.
Jesteśmy zachwyceni życzliwością ludzi tutaj, także żyje nam się bardzo dobrze.
Pana syn trenuje w Akademii FKS Stali Mielec. Jak oceniacie Akademię?
Po pierwszych treningach rzuciło mi się w oczy, że treningi są bardzo dobrze zorganizowane, bo nie tylko w grupie mojego syna to zauważyłem, ale zarówno w innych zespołach również widzę na każdym treningu obecność dwóch trenerów. To już samo z siebie jest czymś, co mnie pozytywnie zaskoczyło, ale sama intensywność, jakość treningów jest na wysokim poziomie i to od początku dało się zauważyć i też widzę to po swoim synu, który przez 4 miesiące tutaj zrobił bardzo duży postęp pod okiem trenerów.
Wiadomo, że to odległy temat, ale czy celem syna jest, aby zadebiutować kiedyś w barwach Stali Mielec w Ekstraklasie?
Myślę, że to jest jedno jego marzenie, żeby zagrać w Ekstraklasie i widzę u niego dużą pasję i chęć trenowania i grania na jak najwyższym poziomie.
Czy to prawda, że w wolnym czasie gra trener w tenisa?
Gram w tenisa, ale nie tylko w tenisa, zarówno lubię pograć w siatkówkę. Ale jeszcze jestem z tych czasów, gdzie po lekcjach rzucało się plecak i nie grało się na komputerze w gry, tylko szło się spędzać aktywnie ten czas z kolegami i to były różne aktywności. Oczywiście piłka nożna to była podstawa, ale bardzo dużo czasu spędzaliśmy grając w siatkówkę, w koszykówkę. A teraz aktualnie bardzo dużo czasu też poświęcam na tenisa, może trochę. Ostatnio byliśmy z całą rodziną, ale generalnie dużo, dużo spacerów, dużo biegania, dużo ćwiczeń z żoną. Dziećmi dużo aktywności takich, spacerujemy po pięknych mieleckich lasach, jeździmy na rowerach po Mielcu, także w ten sposób spędzamy raczej aktywnie, jeżeli mamy wolny czas.
I na koniec, wiadomo, że inauguracja z GKS-em Katowice, natomiast drugi mecz domowy z Jagiellonią Białystok, 7 lutego, godzina 18. Jak trener zaprosiłby kibiców na to spotkanie?
No, jest to mecz, który będzie pierwszym meczem u nas w domu, w Mielcu. Jak sięgam pamięcią jeszcze do zeszłego sezonu, to mecz z Jagiellonią był niesamowitym meczem, jeżeli chodzi o nasz zespół. Meczem, w którym wygraliśmy z Jagiellonią u siebie, ale jestem pewien, bo to jest taki mecz, który na wspomnienie tego meczu trochę mi ciarki przychodzą po ciele, bo pamiętam, że to był mecz, po którym powiedziałem, że nie było takiej atmosfery, ja przynajmniej nie widziałem takiej atmosfery w Mielcu jak w tamtym dniu, w tym meczu i uważam, że bez tego wsparcia kibiców mógłby ten mecz się inaczej potoczyć, a dzięki temu, że ta jedność zespołu z kibicami, to wszystko się tak splotło, że byliśmy w stanie wtedy pokonać przyszłego mistrza Polski. Także bardzo serdecznie zapraszam, liczymy na wsparcie ze strony trybun, bo jest to dla nas bardzo istotne. Inaczej się gra, lepiej się gra, jak kibice nas wspierają i oby tak dalej jak do tej pory.
Dziękuję, trenerze.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.